Przyjemnością przeczytam Wam fragment książki pod tytułem To się nie mieści w głowie! Książkę tę dla Was napisała pani Renata Piątkowska! Kochani, jeszcze raz! Jeszcze raz! Porządne Piątkowska, dobra, bo to jest boska Piątkowska. Renata? Piątkowska! Tak jest. Przeczytam Wam z tej książki fragment opowiadania pod tytułem Daleko jeszcze?
To ja.
Pytanie może być dziwnie znajome, zwłaszcza po niedawnych wakacjach. I mam do Was jeszcze jedną prośbę i takie właściwie pytanie. Kochani moi, czy Wy mi troszkę pomożecie w trakcie czytania? Pomożecie? Tak! Na pewno, na pewno, na pewno! Tak! W takim razie posłuchajcie. Jak już będę duża, to na wycieczkę za miasto <laughs> pojadę na koniu albo na hulajnodze. Bo w samochodzie przypięta pasami do małego fotelika okropnie się nudzę. Nie mogę skakać po siedzeniach, ani ciągnąć taty za uszy. A strasznie trudno jest tak siedzieć i nic nie robić. Pół biedy, gdy jedziemy tylko kawałek, ale wczoraj tata wymyślił wyprawę nad jezioro. Ledwo wsiedliśmy do auta, spytałam: Tatusiu, a daleko jeszcze? Tata westchnął i nerwowo potarł czoło. Tosiu, dopiero co wyjechaliśmy z domu. Powiedziała, a ja dalej nie wiedziałam, czy jeszcze daleko. Za to poczułam, że chce mi się pić. Mama pogrzebała w torbie i podała mi kartonik z sokiem. Wypiłam tylko troszkę. Resztę postawiłam na siedzeniu i sama nie wiem, kiedy wszystko się wylało. Na szczęście to był sok z jabłek, więc plama nie była taka widoczna. Pomyślałam z ulgą i kopiąc znów do fotel mamy zapytałam: Daleko jeszcze?
Tosiu, przed nami kawał drogi. Może się prześpisz? Spytał tata z nadzieją w głosie. Nie mogę. Nie mogę, bo chce mi się siusiu, wyznałam. Teraz? Tata był taki zdziwiony, jak gdyby jemu nigdy nie chciało się siusiu. No teraz, teraz, bo za chwilę może być za późno, ostrzegłam. Gdy samochód zjechał na pobocze i zatrzymał się, mama powiedziała, no skoro tak, to biegnij za te krzaki, a my tu poczekamy. Tata w ogóle się nie odzywał, tylko zmarszczył okropnie brwi, bo właśnie odkrył plamę po... O, kochani, tak żeby nas usłyszeli w Kielcach. Jeszcze raz. Po... Zabrałam więc foczkę i wyskoczyłam z auta. Przede mną były jakieś zarośla, a dalej drzewa. Przykucnęłam w wysokiej trawie, ale jakoś nie mogłam się zdecydować. Skoro tak, to odechciało mi się siusiu i pojechaliśmy dalej. <laughs> Szkoda tylko, że zostawiłam w trawie foczkę, bo potem tata musiał po nią wracać. A na początku oczywiście nie chciał. Ale jak zrobiłam po ku tej zadrżała mi bródka, to zawrócił. Potem już z foczką na kolanach spytałam. Daleko jeszcze? Kochani, pięknie, równo, wyraźnie, małe, większe, średnie, duże i malutkie dzieci, wszystkie naraz. Spytałam. Tosiu! Jęknął tata i znowu potarł sobie czoło, a mama wyjęła z torby jajko niespodziankę i podała mi je, mówiąc: wyjmij sobie ze środka zabaweczkę i pobaw się grzecznie przez chwilę. W czekoladowym jajeczku znalazłam części, z których można było złożyć traktorek. Właśnie miałam przyczepić mu koła, gdy tata gwałtownie zahamował i wszystko wypadło mi z rąk.
Traktorek się rozsypał. Pogubiły się. Co się pogubiło? Kółka! Krzyczałam, a łzy kapały mi na sweterek. Chcę nowy traktorek. Marudziłam tak długo, aż na najbliższej stacji benzynowej tata kupił mi trzy jajka niespodzianki. W jednym był Eskimos, w drugim kosiarka, a w trzecim żyrafa. Niestety w żadnym nie było
Traktora!
Mama nie chciała słyszeć o kupowaniu następnych jajek, a gdy po raz kolejny zapytałam,
Daleko jeszcze!
Tata zrobił się czerwony i powiedział: Tosiu, przestań mi wiercić dziurę w brzuchu. Co takiego? Ostatnia dziura, jaką zrobiłam, to była ta w niebieskim sweterku. Na łokciu. A z dziurami taty nie mam nic wspólnego i sama nie wiem, kiedy łzy znowu popłynęły mi po brodzie. Byłam zła i zmęczona. Jechaliśmy już tysiąc albo nawet sto godzin, a czerwony tata z dziurą w brzuchu nie chciał mi powiedzieć, czy jeszcze
Daleko!
Znudziło mi się pokazywanie dzieciom w innych autach, więc pociągnęłam dwa razy nosem, żeby wszyscy wiedzieli, że jestem obrażona. I zdrzemnęłam się chwilkę. Kiedy się obudziłam, byliśmy już na... Od razu wrócił mi dobry humor. Zwłaszcza, że gdy wygramoliłam się wreszcie z fotelika, znalazłam na podłodze kółka od... Nie wiem tylko, dlaczego tata marudził, że takie podróże nie są na jego nerwy. O co mu chodziło? <laughs> Przecież tak fajnie się jechało! Że też dorośli wiecznie muszą na Coś może. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Tak właśnie czyta pani Malwina. Kochani moi, a jako że mieliśmy na tym spotkaniu dotknąć przynajmniej tematu y, zwyczajów, przesądów i przysłów, chciałam wam pokazać książkę zatytułowaną Gdyby jajko mogło mówić. No gdyby mogło, a wy otworzylibyście lodówkę, to jajko powiedziałoby wam cześć i zamiast jajecznicy byłaby opowieść o zwyczajach. Ktoś może powiedzieć, no po co, po co tu jeszcze opowiadać o zwyczajach, jak wszyscy zwyczaje dobrze znają, a dzieci to są już święcie przekonane, że znają je znakomicie. No ale tak nie jest. Mówię to na podstawie wieloletniego doświadczenia. Na spotkaniach autorskich, jak pytam dzieci, czy znają zwyczaje, to one twierdzą, że jasne, no jakby inaczej o zwyczajach mówi się w szkole, w domu, w ogóle w przestrzeni publicznej, jak nadchodzą święta, wszędzie stoją choinki na placach przed urzędami, w szkole, w domu, duża, mała, sztuczna albo prawdziwa, ale zawsze jest. Jak aniołki, kolorowe bombki, Mikołaje, no kto tego nie zna? Kolendy już w listopadzie w radiu słychać. No więc jak tutaj w ogóle, o czym tu mówić, jak tu twierdzić, że się zwyczajów nie zna? Podobnie zresztą na przykład z Wielkanocą, czy z innymi zwyczajami, nie, niekoniecznie kościelnymi. I, no i niby tak, ale jak tak pytam dzieci, czy wiedzą, jak nazywa się taki wyjątkowy dzień, kiedy możemy się, to się wiąże z okresem świąt wielkanocnych, kiedy możemy się od rana bezkarnie oblewać lodowatą, zimną wodą. I no właśnie, śmigus dyngus, więc dzieci mówią śmigus dyngus i są bardzo zadowolone.
Śmigus dingus.
Ale jak ja zaczynam dopytywać, no dobra, a co takiego oznacza słowo śmigus? No i tu się zaczynają schody. A co znaczy dyngus? No i tego już nie wiemy. No i tak to właśnie bardzo często ze zwyczajami jest i zwyczaje nam się kurczą, zwyczajów nam ubywa. Bo zobaczcie, taki śmigus dyngus kiedyś trwał dwa dni. W poniedziałek chłopcy oblewali dziewczynki, ale we wtorek role się odwracały. I to dziewczyny lały chłopaków ile wlazło. Z dwóch dni zrobił nam się tylko jeden. Nie poniedziałek i wtorek, tylko sam poniedziałek. Poza tym dawniej był suchy śmigus i mokry śmigus. No, mokry nie nastręcza trudności, bo to jest oblewanie się czym? Jasne. A suchy?
Nie wodą.
No nie wodą, nie.
Suchy polega na tym, że chłopcy ucinali gałązeczki, a że to była wczesna wiosna, to jeszcze takie bezlistne, i z tymi gałązkami w ręce gonili za dziewczynami, a jak taką nieszczęśnicę dogonili, to uderzali ją tymi gałązkami po nogach, zwykle po łydkach, a ponieważ gałązki były jeszcze suche, a oni brali duży zamach, to wtedy rozlegał się taki cichutki świst. Było po łydce. I to śmignięcie dało początek nazwie śmigus dyngus, czyli od suchej formy śmigusa, od śmigania właśnie, bo gdyby nazwa się wzięła od tej mokrej, to byśmy mieli jakiś chlustus dyngus albo polewus dyngus, a mamy od śmigania. Oczywiście to nie chodziło o to, żeby odrąbać jakiś konar i połamać dziewczynom nogi, nie. To były takie zaloty, to była taka zabawa. Czyli widzicie, trwał dwa dni, trwa jeden. Był suchy i mokry, został tylko mokry. I samo lanie wyglądało inaczej. Zwłaszcza na wsiach chłopcy wpadali rano do pokoju, gdzie spała dziewczyna, łapali ją za ręce i za nogi, wynosili taką rozczochraną, rozespaną z łóżka, biegli z nią do najbliższego stawu i albo jeziorka, rozhuśtywali i wrzucali do wody z wielkim pluskiem. A jak nie było stawu i jeziorka, to lali wodę wiadrami do łóżka, aż pływała między poduszkami. A dzisiaj macie jakieś plastikowe sikaweczki, pistolety na wodę. No, wygląda to już y, zgoła zupełnie inaczej. Ale dawniej tak to było. I chciałabym, żebyście te dawne zwyczaje znali, bo z nich wywodzi się i nazwa, i sama tradycja. Trzeba też uczciwie powiedzieć, że jeżeli tego dnia na jakąś dziewczynę nie spadła ani jedna kropla wody, to ona wcale nie była z tego powodu szczęśliwa, ona wręcz przeciwnie, była załamana, bo jeżeli żaden ją nie polewał i nie gonił za nią z wiadrem, to znaczy, że ona się chłopakom nie bardzo... No właśnie, tu jest ten dylemat. No ta, co się przebierała szesnaście razy od rana do wieczora ciągle mokra, no wiadomo, ta miała we wsi powodzenie i była z tego powodu dumna i blada. Ale y, chcę, żebyście znali zwyczaje, bo y, inaczej się je obchodzi i świętuje, jeżeli wiemy po co, na co i dlaczego. Y, może sobie na przykład nie zadajecie w ogóle pytania, Po co i dlaczego mamy w grudniu w domu choinkę? To jest tak oczywiste, że nikt sobie nie wyobraża, żeby nie w domu na Boże Narodzenie nie stała choinka. No ale czy ktoś z Was pomyślał o tym, dlaczego? Dlaczego nie chcemy mieć na przykład w kwietniu brzuski w domu? Wiecie, jakby było pięknie? Biały pień, świeże zielone listeczki, przecudownej urody brzuska w salonie. Cudnie. A dlaczego nie chcemy mieć we wrześniu jarzębinki? Miałaby czerwone korale, listeczki by się robiły powoli żółte. Dlaczego nikt nie stawia jarzębinki we wrześniu, ale w grudniu choinkę każdy? No właśnie, a wcale ten zwyczaj nie jest taki bardzo stary i przywędrował do nas z Niemiec. Chciałabym, żebyście o tym wiedzieli. Dlaczego musimy w tłusty czwartek zjeść chociaż jednego? No właśnie, dlaczego w tłusty czwartek jemy pączka? Dlaczego bawimy się, zwłaszcza dorośli, w Sylwestra? Mama tuszuje rzęsy, loki kręci, tata krawat zakłada, idą na bal. Będą mieć gości, będą tańczyć, pić szampana, fajerwerki będą na niebie. Dlaczego? Dlaczego świętujemy kończący się rok? Hmm? Kto najprostszy? No.
Żeby pożegnać nowy i przywitać na odwrót, przepraszam.
Znaczy, żeby poże-, żeby po-, tak. Właśnie, właśnie. Wszyscy są święcie przekonani, że żegnamy stary, a witamy nowy, a to w ogóle nie jest prawda, bo nie stąd się wzięły uroczyste obchody Sylwestra. E, sami pomyślcie, jeżeli ktoś miał fantastyczny rok, wszystko mu się udawało, spełniły się wszystkie marzenia i zdrowie dopisywało, i powodzenie, i w pracy, i w ogóle wszędzie, to dlaczego miałby się tak bardzo cieszyć, że ten idealny rok się kończy? A kto wie, co przyniesie nowy? Ludzie z reguły boją się tego, czego nie znają, a tu przychodzi nowy rok. A co się w nim wydarzy? Może wcale nie będzie tak dobrze, jak było. I dlatego nie to świętujemy w sylwestrową noc. Nawet wasi rodzice byliby zdziwieni, gdybyście przeczytali i potem w Sylwestra zapytali: mamusiu, tatusiu, a tak naprawdę to z czego wy się tak cieszycie? Co wy będziecie tak teraz hucznie obchodzić? Hmm? Zdziwiliby się i myślę, że nie wiedzą. Bo to się tak utarło, że żegnamy stary, witamy nowy, ale legenda, która e, wprowadza ten zwyczaj, nie jest oparta na tym, że rok się kończy, a drugi zaczyna. Powód jest inny. I widzicie, jak to fajnie jest wiedzieć więcej. No a dzięki książkom wiemy najwięcej. I nie inaczej jest z przysłowiami, bo też jest tak, Że jak pytam dzieci o przysłowia, no to z reguły pada z sali taki zestaw obowiązujący, czyli kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimy, trochę lata, w marcu jak w garncu. No i jak tak zaczynam ciągnąć za języki i mówię, że coś o kucharkach, takie tam ich sześć było, a no to gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. No i tak jeszcze mówię, jakaś koza, co skacze, e, a no to gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. I z reguły repertuar na tym się kończy. A jak wiemy, setki przysłów mamy i to są przysłowia polskie, równie wiele jest niemieckich, francuskich, chińskich, japońskich, norweskich, jakie byśmy nie chcieli. I pomyślałam, no, że warto opowiadać dzieciom o przysłowiach, bo czasami słyszą w czyjejś wypowiedzi, ktoś wplecie w wypowiedź przysłowie, my go nie znamy i nawet nie wiemy, o co chodzi, jak zareagować. No i dzieciom o tych przysłowiach opowiadam przy pomocy bardzo krótkich e, i bardzo zabawnych, ale prawdziwych historii. Sięgnęłam do źródła. To nie jest tak, że ja sobie tak wykombinowałam, co by tu nie naopowiadać. Nie, jak mówię, że wyszedł jak Zabłocki na mydle, to mówię, kim był Zabłocki, bo tylko wtedy zrozumiemy to przysłowie, jeżeli się dowiemy, kim był i co robił z mydłem. Czy on się mył mydłem, czy on ukradł komuś mydło, czy on produkował mydło, czy on zgubił mydło. No, nie wymyślimy, bo jak jest przysłowie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, to każde dziecko jest w stanie taką króciutką historię sobie wyobrazić. No dwóch się leje na przykład o e, deskę do mm, snowboardu, dwóch się bije, za łby szarpie, w tym czasie trzeci bierze, on sobie już zjeżdża zadowolony, a oni się dalej tłuką, nawet nie wiedzą, że przedmiot sporu już jest w innych rękach. Ale jeżeli powiem, pieczone gołąbki nie lecą same do gąbki, no to jak nie poczytamy, no nie ma szans, żebyśmy na to wpadli. Albo e, słowo się rzekło, kobyłka u płota. Tu jest problem na poziomie kobyłki, bo dzieci pytane o to, co to takiego, to mówią, że to jest jakaś ryba, jakieś, jakieś w ogóle, w ogóle nie kojarzą, co to może być kobyłka za dziwne zwierzę. E, więc warto o przysłowiach opowiadać. A robię to w taki sposób, krótki, zwięzły i zabawny, żebyście zapamiętali. Jest takie przysłowie, że jeszcze się taki nie urodził, żeby wszystkim dogodził. I dam wam taki przykład, że opowiadając o tym przysłowiu, opowiadam przypowieść. Yy, przypowieść brzmi tak. Był ojciec i syn i mieli jednego osła. Co sobota udawali się na targ. No, rzecz jasna, ojciec jechał na ośle, syn szedł obok. I kiedy dotarli na plac targowy, kupcy, którzy siedzieli przy swoich straganach, trochę znudzeni, tak patrzą, No, no, wiecie co, ręce opadają. No jak ten ojciec tak może dopuścić do tego, że ten biedny syn, taki młody chłopak, taki zmordowany, spocony, całą drogę musi iść piechotą, a on, ojciec siedzi na ośle i w ogóle go to nie rusza. Ojciec to usłyszał i pomyślał, o, to coś jest nie, nie tak, zmienimy to. I na drugi tydzień syn siadł na osła, ojciec szedł obok. Kiedy doszli na plac targowy, kupcy zlustrowali ich wzrokiem i mówią, no nie, ta, co to za wychowanie, taki młody chłopak, nogi zdrowe i on jedzie na ośle, a ten biedny, siwy starzec ledwo powłóczy nogami, idzie piechotą, tak kto to widział? Ojciec to usłyszał i sobie pomyślał, no rzeczywiście to jest coś nie tak, to musimy to zmienić. I żeby było sprawiedliwie, na następny tydzień obaj szli piechotą. Tata z jednej strony, osioł w środku, syn z drugiej. Kiedy przyszli na plac targowy, kupcy mówią, no Boże drogi, mieć osła i iść piechotą, toż to głupota, jakiej świat nie widział. To po to się ma osła, żeby z niego korzystać, a nie żeby samemu się mordować. No ojciec, którego faktycznie nogi bolały po tej wyprawie, pomyślał, no nie, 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 to, to, to nie było to dobre. Jest rozwiązanie. Na następny tydzień obaj wsiedli na osła. Osioł aż się ugiął, stęknął, idzie. Jak się dowlókł na plac, kupcy się za głowę złapali. Mówią, Boże, toż to sumienia trzeba nie mieć. Dwóch wlazło na to biedne zwierzę, a jemu się rozjeżdżają już te nogi, on ledwo żywy tu przywlókł się. No i ojciec też widział, że osioł nie jest w dobrym stanie, więc myślał, no tak tego robić nie możemy. No to tak później kombinował po tygodniu, no tak, nie, tak, nie, jest, jest jeszcze sposób. I w sobotę rano obaj z synem wzięli osła na plecy i niosą. Osioł zadowolony, kopytka w górze, ogon powiewa, niosą. Kupcy jak to zobaczyli, to z krzeseł pospadali. Powiedzieli, no świat się kończy. No kto to widział, żeby takiego tłustego osła dwóch wlokło na własnych plecach na plac targowy? No i wtedy ojciec już powiedział, a dość tego. Mówi, jeszcze się taki nie urodził, żeby wszystkim dogodził. Ja jechałem źle, ty jechałeś źle, żaden nie jechał źle, oba jechaliśmy źle, osła żeśmy przynieśli jeszcze gorzej. No to się nie da, no nie da się wybrać takiego rozwiązania, żeby każdy przyklasnął i powiedział, no super, fantastycznie, och, to jest idealne. I to jest niestety prawda.
Czasem na poziomie jakiejś wycieczki klasowej pani próbuje coś zaproponować, mówi: pojedziemy do Warszawy. Jedni biją brawo, a inni mówią: o, bez sensu, ja byłem pięć razy w Warszawie, po co tam w ogóle jechać znowu? Tam jest wszędzie daleko, tam trzeba chodzić. Nie, no to bez sensu, w taki gorąc po mieście nie. Pani mówi, no to w góry, pojedziemy w góry. A dziewczynki piszczą, w góry, plecak na plecach nosić, pocić się tam po tych skałach chodzić. Nie, to jest bez sensu, my w ogóle w góry nie chcemy. No i każda propozycja ma zwolenników i przeciwników i faktycznie chyba się jeszcze taki nie urodził, który by znalazł takie rozwiązanie, żeby wszyscy byli zachwyceni. No i teraz, jak przeczytamy taką przypowieść i taką zabawną z nimi jeszcze związaną historię, to już do końca świata dziecko będzie wiedziało, że jest takie przysłowie, co ono znaczy, skąd ono się wzięło. I tak opowiadam Wam o przysłowiach, tak opowiadam Wam o zwyczajach, żebyście świętując, używając przysłów albo świętując wiedzieli, skąd to wszystko się tak naprawdę wywodzi. Podobno nie ma nic piękniejszego niż wiedzieć więcej, a najwięcej wiedzą ci, którzy czytają książki. A jeszcze książki dla Was powinny być rzeczywiście lekkie i z dużym poczuciem humoru, żeby Was nie zanudzić, bo wtedy na pewno czytać nie będziecie chcieli. Kochani moi, ponieważ cierpliwość dzieci ma swoje granice, a ja mam poczucie, że jesteśmy w pasie przygranicznym i e, wiem, że już obejrzeliście fantastyczne, cudowne przedstawienie, posłuchaliście pani Malwiny, posłuchaliście takich króciuteńkich tylko e, informacji o książkach, ale mam też świadomość, że będziemy się zbliżali do szczęśliwego końca. Tam jeszcze jest jak wystawa do obejrzenia, no i wiem, że też dzieci planowo tam wracają do swoich miejsc zamieszkania. Kochani moi, jestem absolutnie wzruszona faktem, że znalazłam się tutaj dzisiaj i że mogę z Państwem świętować ten uroczysty dzień Kawalerów Orderu Uśmiechu, że dzieci wysiliły się, chciały, przygotowały przy pomocy pań fantastyczne przedstawienie w oparciu o mój tekst. To była wielka niespodzianka, bo naprawdę nikt mi wcześniej o tym słowem się nie zająknął, więc to <laughs> było zaskoczenie. I że tak pięknie słuchaliście tego, co tutaj ze sceny chciałyśmy Wam opowiedzieć. Także, kochani moi, miejcie mnie w swojej ciepłej pamięci. Gościć u Was to dla każdego kawalera Orderu Uśmiechu wielka przyjemność. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się spotkamy. A dzisiaj za to zaproszenie, za cudowne przedstawienie, za fantastyczną atmosferę i za to, że tak pięknie słuchaliście, starsi i młodsi, wszystkim z panią Malwiną pięknie dziękujemy.
Dziękuję.